Dzień dobry, dzisiaj kule miedziane, średnica 102 i 162 mm. Prawie cała moja produkcja, niewielka, idzie na Niemcy. Tam sobie ludzie używają to, podejrzewam, że też do oczyszczania wody źródlanej. Jest to bardzo pracochłonna, czasochłonna produkcja. Te kule są wykonane z blachy grubości 1,5 mm i do każdej takiej kulki, do każdej partii dodaję specyfikację materiału od producenta. To już jest któryś film o kulkach. Największą taką popularnością można by powiedzieć, że są u mnie kulki średnica 52 mm. Zamawiają je fizjoterapeuci. Kule są wykonane z blachy 1,5 mm, oczywiście z płaskiej blachy. Dwie połówki wytłaczam, drykuję obrotowo, następnie odcinam na odpowiedni wymiar i lutuję je trwale połączeniem twardym. Akurat te duże kule lutuję samym gazem propanem. Nie mogę używać do tego tlenu, gdyż lut by się gazował i łączenie kulek byłoby widoczne. Tu już widzicie kuleczki wypolerowane. Bardzo dużo czasu schodzi z tymi kulkami, żebym wykonał te kule, żebym wykonał te 6 kul, zajęło mi to 3,5 dnia. I to nie takie dni po 8 godzin, ale ja pracuję dłużej, po 10. No i dużo weszło też materiału, środki ścierne, pasta, benzyna, także zbiera się tego. A teraz cena, bo cena też jest ważna, a cena nie jest tajemnicą. Nic tutaj u mnie nie jest tak, że proszę na priv, proszę na priv. Ja sprzedaję oficjalnie, wystawiam rachunek 680 zł netto. Duża kula, średnica 162 mm i 380 netto, 10,2 mm średnicy. A teraz coś o miedzi. CUETP R200, gdzie 200 oznacza twardość blachy, a utwardzenie jest R, czyli jest to ta najbardziej miękka blacha, najtrzystsza, bo niektóre blachy mają R220, R240, to wtedy bodajże trzeba 240 Nm przyłożyć, żeby blacha się odkształciła, a przy tej akurat trzeba tych Newtonometrów 200. Tu jak widzicie połączenie twarde lutem nie jest widoczne, one są szczelne, one są pływalne.
Prawie idealnie okrągłe. Nie da się tak, chociaż formę mam zrobioną na maszynie CNC, nie da się tak idealnie zrobić, żeby to była idealna kula, jak z fabryki. To jest rzemiosło ręczne, ale spełniają swoje zadanie. Tutaj widzicie telefon położyłem, żeby było jakieś zobrazowanie, że te kule rzeczywiście są bardzo duże. Trudność w tych kulach to jest polerowanie, ponieważ miedź bardzo szybko się nagrzewa i długo trzyma temperaturę. Nie da się to też w jakichś grubych rękawiczkach, podwójnych rękawiczkach polerować, ponieważ nie ma tego czucia. Ryzyko jest takie, żeby nie wyleciało z dłoni, żeby ta kula, jak ta kula spadnie, to już jest po kuli, jest. Zagnie się i koniec. Także utrudnione jest tutaj polerowanie, jest to dosyć, dosyć takie czasochłonne. A teraz ostrzeżenie na koniec. Uwaga! Takie kule miedziane bądź miedź można używać tylko do wody źródlanej, gdyż woda z wodociągu, woda ubogacona może zawierać drobne ślady kwasów tłuszczowych, a kwasy tłuszczowe w połączeniu z miedzią wydzielają natychmiast grynszpan, czyli silną truciznę, która za komuny, za PRL-u była używana jako trutka na szczury. Szanowni moi widzowie, nie bójcie się miedzi. Miedź bardzo dobra jest też do alkoholu. Znawcy wiedzą, jakie alkohole dobrze smakują z miedzi. Miedź też jest dobra w fizjoterapii, w bólach dłoni. Też takie duże kule niektórzy moi klienci kupowali i sobie leżą z taką dużą kulą. Ona pobiera temperaturę z ciała, pomaga. No ja się tak za bardzo na tym nie znam, ale do tego używają. No i te kule średnicy 10 mm trzymają sobie w dłoniach, albo najbardziej takie, mówiłem wcześniej, chodliwe te kuleczki 52 mm. Taka kuleczka potrafi się albo u kogoś oziębić na ciele, albo potrafi się ogrzać do temperatury wyższej niż temperatura ciała i aż potrafi parzyć. Także bardzo ciekawie miedź reaguje z niektórymi osobami. No i miedź też jest wyjątkowym naszym polskim metalem, który, no, może kiedyś powiem, też można sobie trzymać pod łóżkiem, ale musi być to blacha miedziana odpowiednio przefakturowana. Ja bardzo lubię pracować z miedzią. To jest taki mój ulubiony materiał. Po pierwsze, nie kurzy się tak jak z mosiądzu. No i takie rzeczywiście dziwne właściwości, bo jak się siądzie na tej miedzi, no to ja się od razu lepiej czuję. A to jest to, co dawniej mówił majster. Uspokój się, usiądź sobie na miedzi, daj dupę na miedź, zaraz ci tam się lepiej podzieje albo się rozładujesz. Już nie pamiętam jak to było, ale właśnie majstrowie mówili, majster taki stary mówił, usiądź sobie na metalu, to zaraz dupę uspokoisz. No i może coś w tym jest z tą miedzią, może coś jeszcze w przyszłości nagram ciekawego o tej miedzi.
No to na razie tyle. Do zobaczenia.